Witam Państwa. Mam mówić o Krzysztofie Zanussim, jednym z najwybitniejszych twórców w polskim kinie współczesnym i nie tylko polskim, w kinie światowym. Oczywiście w ramach krótkiego wykładu nie sposób będzie nie tylko omówić, ale nawet wymienić wszystkich kilkudziesięciu już filmów pełnometrażowych, średniometrażowych, jakie zrealizował w czasie trwającej już kilkadziesiąt też lat kariery, ale znów rzecz nie w tym, a raczej w przybliżeniu charakterystyki tej twórczości i tej bardzo interesującej postaci. Krzysztof Zanussi, rocznik 1939, warszawiak, obywatel świata, poliglota władający kilkoma europejskimi językami. Człowiek w ogóle znany w szerokim świecie, nie tylko jako reżyser i scenarzysta, ale mający także swoje zasługi w różnych instytucjach filmowych i w Polsce, bo od lat jest szefem znakomitego studia filmowego TOR i też działaczem Stowarzyszenia Filmowców Polskich. No więc naprawdę znakomita postać, ale dla nas oczywiście jest on najważniejszy jako twórca. I teraz, zanim ukończył szkołę filmową w Łodzi, a było to w roku 1966, studiował najpierw fizykę na Uniwersytecie Warszawskim, potem filozofię na Uniwersytecie Jagiellońskim. I to jest nie tylko fakt biograficzny, ale to są fakty, które przekładają się na jego twórczość, bo jego twórczość jest właśnie, można powiedzieć, w jakiejś mierze scjentystyczna, naukowa. Kiedy pojawiły się jego pierwsze filmy, to właśnie zauważono, że często penetrują one świat ludzi nauki i czynią naukowców swoimi bohaterami. Trzeba tutaj powiedzieć jedną rzecz, że jeszcze w ogóle zanim Zanussi zaczął realizować filmy zawodowe, związał się z ruchem amatorskim filmowym i na 11 filmów, jakie wtedy zrealizował, 9 otrzymało nagrody festiwalowe. I tak już potem zostało wtedy, kiedy został zawodowcem, bo lista jego nagród festiwalowych, i to głównie na tych festiwalach naprawdę ambitnego kina, jest no bardzo, bardzo, bardzo długa. Tutaj się pojawia San Francisco, tu się pojawia Mar del Plata, jest festiwal w Wenecji, no, szereg bardzo, bardzo znanych festiwali światowych, na których filmy Zanussiego były obsypywane nagrodami, a to jest przecież istotne, dlatego że to świadczy o międzynarodowej renomie polskiego reżysera. Polscy widzowie, można powiedzieć, czekali na nadejście Zanussiego. Dlaczego? Dlatego, że myśmy, począwszy od przełomu lat 50. i 60., mieli coś, co może troszeczkę na wyrost, ale tylko troszeczkę, nazywane było najlepszym filmowym repertuarem świata. Myśmy mieli wszystkie, właściwie prawie wszystkie filmy Ingmara Bergmana, Antonioniego, wczesne filmy Felliniego, tak, które też miały ten podkład filozoficzny. Więc polska widownia, wychowywana w ówczesnych kinach studyjnych, w prężnie rozwijających się wtedy dyskusyjnych klubach filmowych, których zresztą działaczem też jest i był Krzysztof Zanussi, można powiedzieć, że czekała na przyjście no, kogoś w rodzaju polskiego Antonioniego, kogoś właśnie, kto stworzy to polskie nowe kino, polskie kino intelektualne. I pod tym względem ani Krzysztof Zanussi, ani często z nim współpracujący na płaszczyźnie scenariuszowej inny wybitny reżyser Edward Żebrowski nie zawiedli tej publiczności. Zanussiego uważa się za jednego z koryfeuszy tak zwanego trzeciego kina polskiego. Co to oznacza? To jest określenie wybitnego krytyka filmowego Jerzego Płażewskiego, który to pierwsze powojenne kino tworzone przez tak zwanych Robinsonów, czyli przez jeszcze twórców przedwojennych Aleksandra Forda, Jerzego Bossaka, Wandę Jakubowską, właśnie nazwał kinem Robinsonów. Potem było kino Kolumbów, czyli kino twórców, którzy urodzili się tuż przed wojną, ale wykształcili się już po wojnie i byli dojrzałymi twórcami już w latach 50. i wczesnych 60., czyli to jest to pokolenie polskiej szkoły filmowej Munka, Wajdy, Kutza, Kawalerowicza. I właśnie trzecie kino polskie to jest to kino, które już nie ma jak gdyby nic wspólnego w sensie jakichś rodowodów z kinem przedwojennym. To jest pokolenie właśnie Żebrowskiego, Zanussiego, Żuławskiego, Leszczyńskiego, Marka Piwowskiego, twórcy kultowego Rejsu. To są ci twórcy, którzy już urodzili się albo tuż przed wojną, albo już nawet po wojnie i kończyli szkołę filmową w latach 60., 70., gdzieś na początku lat 70., pod koniec 60. Debiutowali filmami już niewojennymi, już nie interesowała ich raczej druga wojna światowa, już raczej penetrowali w współczesność. I jest też bardzo ważne, by powiedzieć, że Krzysztof Zanussi całym sobą wpisał się w światowy, można panteon kina autorskiego. Tu nie chodzi tylko o to, że sam pisał scenariusze najczęściej, co zresztą uważa za najważniejszą część swojej zawsze pracy. Nie pracę na planie, tylko jest w swoim żywiole, kiedy pisze scenariusz. Tylko w tym, że tak jak Fellini, jak Bergman, jak Kurosawa, roztoczył przed widzami własny świat filmowy, że po kilku pierwszych już filmach widownia czekała na nowego Zanussiego. Tak, że wiedziała mniej więcej, czego może od niego oczekiwać, czego się spodziewać, na co się nastawiać. Nastawiać się na film, który bez specjalnego jakiegoś efekciarstwa formalnego, w sposób skupiony, w sposób bardziej dialogowy może nawet niż wizualny, opowie o dylematach moralnych współczesnych ludzi, o ich postawach wobec życia, o ich rozrachunkach, o ich czasami także, zwłaszcza w późniejszym okresie twórczości, nawet dialogu z siłą wyższą, z Bogiem, o ich wzajemnych relacjach, prawda? To był zupełnie nowy ton i prawie że nowy temat w kinie polskim, a pełnometrażowy debiut fabularny Zanussiego, czyli Struktura kryształu, skromniutki, czarno-biały, bardzo realistyczny film, był absolutnym objawieniem. O czym mówił? Mówił o dwóch naukowcach, dawnych kolegów ze studiów, których drogi później się zupełnie rozeszły. Jeden robił karierę w mieście, podkreślam, karierę, drugi osiadł gdzieś w zapadłej wiosce i tam znalazł mimo to swoje miejsce w życiu i swoje miejsce do tego, by wykorzystywać jakoś na potrzeby tej lokalnej społeczności swoje wykształcenie. Kto z nich zrobił lepiej? Potem interpretowano ten film, że to właściwie jest dwugłos wewnętrzny jednego człowieka, że to są rozterki jednego bohatera.
Słuchaj, ja mogę zrozumieć, że można sobie zrobić urlop na parę miesięcy, na rok. No, dla złapania oddechu. Ale przecież ty tutaj siedzisz.
Prawie 5 lat.
Ale czy nie przyszło ci do głowy, że to łapanie oddechu może być właściwym trybem życia?
No stary, ale trzeba coś robić. Przecież to nasze najlepsze lata na rozmyślania będzie czas na emeryturze.
Jesteś tego pewien?
Czego?
Że dożyjesz emerytury.
Oj, nie wygłupiaj się.
No i później już barwne życie rodzinne, które mówiło o tym, jaki dystans czasami dzieli młode pokolenie, które właśnie wyrwie się do miasta, do kariery od tych swoich domów rodzinnych, które jeszcze gdzieś pozostały w jakiejś dawnej epoce. Na tym ogólnym tle rozgrywał się taki konflikt między ojcem granym przez Jana Kreczmara, a synem, którego kreował Daniel Olbrychski. I pięknym zamknięciem tego okresu takiego właśnie Zanussiego moralisty, niewątpliwie moralisty kina, był film Esej, film niezwykły z 72 roku, Iluminacja, z nieżyjącym już niestety Stanisławem Latałło w roli studenta poszukującego różnych dróg do znalezienia swojego miejsca w życiu. Ta postać była podszyta autobiografizmem, a charakter eseju nadawał temu filmowi udział prawdziwych naukowców, którzy wypowiadali się na różne tematy, tłumaczyli pojęcia naukowe ściśle związane jak gdyby z tym, co w planie fabularnym przeżywał bohater i jego rodzina, jego najbliższe otoczenie.
Co to jest iluminacja? Iluminacja to jest nazwa i pogląd Augustyna. Nazwa i pogląd utrzymały się długo, przez całe wieki średnie, w całej średniowiecznej filozofii. W myśl tego przekonania osiągamy wiedzę przez oświecenie umysłu. Wtedy, w takim momencie oświecenia, umysł bezpośrednio widzi prawdę. Tak jak oczy widzą realny świat. Widzi ją wprost, bez rozumowania. Iluminacja zresztą nie jest działaniem ekstazy, nie jest bezmyślną ekstazą, zachwyceniem, jest spotęgowaniem myśli. Potrzeba tylko A żeby osiągnąć ten stan czystości serca. Ta czystość serca jest ważniejsza od działania umysłu.
Ale dobry twórca filmowy to jest taki twórca, który jest jak barometr, który wyczuwa, że coś się zmienia w kraju, którym tworzy i że trzeba te nastroje uchwycić. I oto druga połowa lat 70. to już była wyraźnie epoka w Polsce, w którym młode pokolenie czuło, że ten PRL cały, ta rzekoma demokracja trzeszczą w szwach, że to nie jest tak, jak miało być. I tutaj rodzi się słynne kino moralnego niepokoju. Rodzi się w dwóch jednocześnie powstających filmach. W Człowieku z marmuru Wajdy, zwłaszcza w jego części współczesnej, i w rewelacyjnym filmie Zanussiego Barwy ochronne, który jest nadal filmem Zanussiego, jest nadal, można powiedzieć, moralitetem rozpisanym na dwa głosy dwóch znowu naukowców, pracowników naukowych wyższej uczelni, konformistycznego, starszego z nich, wielka rola Zbigniewa Zapasiewicza, i młodego, który chce być uczciwy, chce zachować jakąś etyczną czystość. Grał go też prześwietnie Piotr Garlicki.
Nie, ale pan postąpił bardzo szlachetnie, tylko że nierozważnie.
No dobrze, a pan?
Video meliora proboque deteriora sequor.
Czyli, że postąpił pan źle, ale świadomie. Czy mogę zapytać, czy to nonszalancja, czy może brak charakteru?
Odważnie pan sobie poczyna.
Możliwe.
No dobrze, odpowiem panu. Mam nadzieję, że pan w ogóle zasługuje na tę rozmowę. Postępuję tak, jak postępuję, dlatego, że jest mi z tym wygodnie. Hmm? Teraz pan powinien spostrzec, że jestem cyniczny.
To oczywiste.
Brawo. A niech mi pan powie, co w tym złego?
To zależy, czy dla pana, czy dla innych.
No, załóżmy, że dla mnie. Jak wynika z poprzedniego twierdzenia, bliźni specjalnie mnie nie obchodzą, tak?
To już jest film wyraźnie polityczny, podobnie jak późniejszy Kontrakt, który był wielką komedią, ironią, satyrą na to, co nazywano potem czerwoną burżuazją, a te dwa filmy przedzieliła znowu taka utrzymana w tonacji, można powiedzieć, czystego Zanussiego wspaniała spirala, rzecz o śmierci z piękną rolą Jana Nowickiego. No, później lata 90., 2000, 80. wcześniej jeszcze. Tutaj już twórczość Zanussiego toczy się ze zmiennym szczęściem. Mówiąc twórczość, trzeba też jeszcze koniecznie powiedzieć, że on kręci wiele filmów za granicą. Dzisiaj, jak polski reżyser mówi, że kręci film w Ameryce, to mówimy, no normalne, no taki jest świat. Natomiast kiedy Zanussi przystępował gdzieś na początku lat 70. do filmu Morderstwo w Catamount w Stanach Zjednoczonych, prawda, no to była niesamowita w ogóle wtedy, w czasach żelaznej kurtyny sprawa. I potem nakręcił wiele świetnych filmów, także i telewizyjnych za granicą. Złoty Lew w Wenecji, film Rok Spokojnego Słońca z Mają Komorowską i amerykańskim aktorem Wilsonem. Ciekawy, odczytywany wtedy poprzez swój mroczny nastrój, raczej właśnie jako metafora, nie tylko jako rzeczywisty obraz Polski, miasteczka gdzieś na ziemiach odzyskanych w latach 40., zaraz po II wojnie światowej, ale też jako film, który był metaforą tego ponurego nastroju, jaki był w stanie wojennym. No i tutaj Dotknięcie ręki, międzynarodowa produkcja z samym Maxem von Sydowem w roli głównej, film o muzyce, o kompozytorze, film, w którym pojawiają się znamienne zresztą dla późnej twórczości Krzysztofa Zanussiego wątki metafizyczne. One będą i w Bracie naszego Boga, o bracie Albercie, i będą w filmie Życie za życie o Maksymilianie Kolbe, i w takim dziwnym filmie Gdzieśkolwiek jest, jeśliś jest, i w filmie, którym Zanussi wrócił do doskonałej formy w roku 2000, znowu z wielką rolą Zbigniewa Zapasiewicza. To jest film Życie jako śmiertelna choroba przenoszona drogą płciową. Powtórzyła się sytuacja z Barw ochronnych, mianowicie tamten film dostał Złote Lwy na festiwalu Polskich Filmów jeszcze wtedy w Gdańsku i nagrodę dla Zapasiewicza. I teraz też przy Życiu jako śmiertelnej chorobie ta sytuacja się powtórzyła. Jeszcze też była duża międzynarodowa produkcja, to znaczy Z dalekiego kraju, o młodości Jana Pawła II. No i oczywiście szereg, szereg innych filmów. O jednym jeszcze chcę wspomnieć koniecznie, bo był ewenementem, który dzisiaj jest chyba trudny do wyobrażenia. Był hitem telewizji, chociaż naprawdę był tak odległy od współczesnych telenowel, seriali i tym podobnych różnych produkcji, jak już się nie można wyobrazić. Mówię oczywiście o filmie Za ścianą, bez którego filmografia Zanussiego byłaby niepełna. Czarno-białe, kameralne studium dwojga ludzi żyjących rzeczywiście, no, jedno od drugiego tylko za ścianą, a jednak nie mogących się porozumieć, bo żyjących w innych światach. Fenomenalne kreacje Zapasiewicza i też ulubionej aktorki właśnie Krzysztofa Zanussiego, Mai Komorowskiej.
Ojej. No rzeczywiście. Kataklizm. No nic, zaraz pozbieramy.
Niech pan pocałuje. Muszę posprzątać.
No właśnie.
Twórczość z jednej strony niezwykle bogata, niezwykle różnorodna, a z drugiej strony właśnie to jest jej siłą, że rozpoznawalna, że jak na wielkiego autora filmowego przystało, Krzysztof Zanussi roztoczył przed nami ten swój Wielki taki świat kina intelektualnego, kina namysłu nad tym, jacy jesteśmy, jacy powinniśmy być, jak powinniśmy postępować w życiu, żeby móc sobie spojrzeć spokojnie w lustro i innym ludziom w oczy. To jest niezwykła wartość kina Krzysztofa Zanussiego. I on sam tym wartościom jak gdyby sprzyja w swoim życiu, bo nie ukrywa tego, uczciwie nie ukrywa tego, że mógł w PRL-u zrobić ten czy inny film dzięki temu, że nie podpisał jakichś tam ważnych, istotnych protestów środowiskowych. Ale z drugiej strony, kiedy władza chciała skłócić go z Andrzejem Wajdą i specjalnie, można powiedzieć, dała mu Złote Lwy, zresztą za znakomity film, jak mówiłem, Barwy ochronne, na tym samym festiwalu, na którym, że tak powiem, miał być potępiony, odsądzony od czci i wiary rewelacyjny Człowiek z marmuru Andrzeja Wajdy, Krzysztof Zanussi dokonał cudów, prawdziwych cudów, ale udało mu się nie odebrać tej nagrody. I mówił potem żartobliwie, że w telewizji oglądał ten moment, kiedy ówczesny szef kinematografii, czy ktoś z wysokich dostojników od kinematografii, który właśnie mówił z wielkim smutkiem, że reżyser niestety nie mógł przyjechać osobiście odebrać Złotych Lwów za Barwy ochronne, usłyszał większe brawa na sali, która doskonale orientowała się, o co chodzi, niż kiedykolwiek, gdy te nagrody na jakimś festiwalu odbierał.